Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na kanale z G4. Testujemy sobie dzisiaj dalej evencik esportowy. Skrzynek zostały jeszcze dwie. Mamy jeszcze skrzynkę Reiko i jest skrzynka Sami, także dzisiaj pada na Reiko. Skrzynka również za 40 zł, tak jak wszystkie w tym evencie. Są trzy kosy, o, nawet cztery, czyli jedna kosa więcej niż w poprzedniej skrzynce. Mamy też dwie pary rękawiczek. No i skinki też się zdecydowanie różnią. Tutaj widzę, że jest ta skrzynka troszeczkę inaczej zrobiona. Przypomina troszeczkę skrzynkę Shelly'ego. On też tak miał, że miał sporo ilość procent na skina, który prawie kosztował tyle co skrzynka. Jest taki miksik porobiony tutaj. Także wydaje mi się, że to całkiem ciekawe jest ułożenie skinów i procent. Także zobaczymy, co tutaj z tego poleci. Oczywiście kodzik promocyjny to Lukas, polecam korzystać. Jak coś wpłacaliście z moim kodem, dodajcie znać, bo naprawdę można wygrać fajne skinki. A więcej info macie na Discordzie, także zapraszam. Milspec otworzymy sobie. I z Milspeka dzisiaj <laughs> jest jakby ten 5CM wyleciał, 700 zł aktualnie kosztuje. Mamy Glocka Offworld, także 92 grosze wpadło. No a ten, a już myślałem, że najdroższy jest, ale najdroższy jest chyba właśnie ten Mach 7. 731 zł. Dzienna skrzynka jest dostępna, ja już dzisiaj otwierałem z tej skrzynki. Ciekawe, jaka będzie zmiana skinów, bo w sumie nie sprawdzałem nadal, czy one dalej tyle kosztują. Te skiny tutaj dostępne, ale pewnie niedługo jakaś aktualizacja może tutaj wlecieć, żeby te ceny się mniej więcej zgadzały. Wejdźmy sobie jeszcze do skrzyni Expa i na przykład zobaczmy sobie, co można trafić w skrzynce srebrnej. W skrzynce srebrnej jest MK za 360 zł. Mi częściej, bo chyba ta MK mi ani razu nie wypadła, ale chyba z kilka razy na pewno ten Fire Elemental mi wyleciał, także spoko. No i te skinki też czasami wylatywały. Wiadomo, że 30% jest na P250, ale powiem wam, że te inne skiny też często wypadały, także całkiem spoko. I taką skrzynkę możecie sobie też otwierać co 6 godzin. Także częściej niż dzienna. No dobra, przejdźmy sobie do Reiko. Razy 5, dwie stówki otwarcie. No i jazda. Oby były jak najlepsze dropy. No a ta WP jest droga. Ta WP jest droga. Ta MK też w miarę. No ale najdroższa będzie zdecydowanie AWP. 333 zł. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobry traf. 5 stówek. AWP 0,21% szansy. No to naprawdę się udało. I to chyba w trzeciej skrzynce trafiłem. Bo jeszcze wcześniej tego nie otwierałem. Także to były moje pierwsze 5 skrzynek Reiko. I fajnie oddało. Naprawdę 5 stówek, 3 stówki profitu, nice. O, nie doleci, szkoda, bo ta petka też jest dość droga. Mamy headshot i jest USP Traitor. Jeszcze była ledwo stówka, połowa.
Raz, dwa razy Neon Rider. Zależy jaki stan. Może jakby był w Factory New, to coś nieco jest warty. Well Worn. No to 45 zł, także szału nie ma. Dobrze, chociaż dwa razy wypadło, a nie same tanie skiny. Tak jak teraz? Nie, mamy akacza, na szczęście. No ten akacz coś kosztuje na pewno. 148. Dobry stan, dobra cena. Gdyby jeszcze jakiś inny skin wyleciał, to by było na zero nawet. Okej, jest petka, jest P2000. Czyżby był profit na zero? Nie jest profit, bo sama ta petka kosztuje 200. Że reszta skinów wyszła na profit. No, w sumie to odejmując te trzy, to był profit. Także spoko, zostawimy to sobie. Jeszcze raz otworzymy i sobie odpalimy jakąś bitwę. Okej. Szkoda, że nie Case Hardened, bo to w ogóle już był kosmos. A na Hiperbestia 165, nice. No tutaj Case Hardened za 1100 jest, nieźle. Więc nie wyleciał. A było już blisko. Teraz szukajmy sobie Reiko. Jest. Dam sobie 8 razy. Coś stronka już znowu ma problemy. Ale zaraz tutaj odświeżę pięknie. Dam sobie boty. Kliknę sobie F5. Chyba znowu dodali to, że boty się dodają dłużej. Bo już było tak, że oddawały się po 6 sekundach, a teraz nie. Teraz znowu było 10 sekund. Ciekawe. No ale zobaczmy. Zobaczmy under. No jak na under to niedobrze. Niedobrze to wygląda. Chociaż tutaj też teraz widzę, że boty wydropiły to samo nawet. Czemu w ogóle dropią to samo ciągle? O, już przestały. Już myślałem, że będą to samo dropić. Oj, oj, oj. No to jest ciężkie do wygrania. Bo ciężko mieć tutaj najmniej aktualnie. Patrząc po ich dropach. No tutaj patrząc w ogóle na dropy Crashera, bo on nic nie wydropił. Poza dosłownie jedną petką. No i kończymy tą bitwę. I wygrałem normala 630. No okej, no. Bitwa całkiem spoko by była. Ale ja dam drugi raz Undera. Mogę jeszcze dodać sobie dwie skrzynki, żeby było może 10, ale już. Jolo. Może będzie dobrze, może będzie jakiś fajny proficik z tego. I znowu Crasher jest. Nie wiem, czy był Ryan. Na pewno Crashera to kojarzę. Okej. Bardzo dobry start tutaj dla Ryana. Mi się podoba. Przecież my też nieźle dropimy. No, Crasher, musisz, kurde, coś zacząć tutaj dropić.
Bo będzie cienko. Nie zapowiada się na razie. No nie jest to drogie. Wydropiłem Simowa. Kurde. Okej. Ale tak coś za stówę wydrop, okej? Teraz za dwie stówy. Za dwie stówy teraz. Dawaj. Kurczę. No nie będzie. No, niestety. A dobra bitwa, zobaczcie, 894, no to już taka maściutka bym powiedział. I dam na 4 i znowu Andera. <laughs> Tak jak w poprzednim materiale. Teraz zadziałało, chyba. Chyba tak. Tak, zobaczmy. Może nie było takich mega dropów jak wtedy. Ale co tu wyleciało najdroższego dzisiaj? Ta wupka chyba. No, ta wupka. A wupka Akasz też był, ale ten tylko za 240. To tam w poprzednim materiale to tam dwa razy droższe skiny wylatywały. Okej, czy ja na razie mam najmniej? Nie, nie, w ogóle nie zobaczyłem tym to MP9, nie? Jakby ona u mnie nie istniała. Oj. Fatalnie. Na razie Henry nic nie wydropił. Jerry też. Tylko tutaj dosłownie jednego skina. No także Jerry raczej wygra. No. Tutaj Henry stwierdził, że sobie wydropi MK. Która dałaby mu wygraną na trybie normalnym. Ale nie tym razem. Nie tym razem. No to co, jakiś kontrakcik jeszcze na koniec trzeba sobie strzelić. Nie wiem, czy CWP. Ale na przykład tak. Albo o tak. Coś się dorzuci jeszcze na przykład. Kurczę, nie wiem. A tą naklejkę duszę. O, naklejeczka za 200. Taki, no dość mocny wyszedł kontrakt. No i Dragonfire. Niestety 15 zł tańszy. Ale w jednym skinie to nawet spoko wymiana. No i co, to było na tyle. Zostanie nam jeszcze jedna skrzynka. Ona będzie w następnym materiale, czyli samej. Ja wam dziękuję za oglądanie, łapka w górę, sobie komentarz i do zobaczenia. Cześć, pa, yo.